Dobry wieczór. Magiczne mogą być sztuczki, jak te, w których, jak się Państwo przekonają, jestem już specjalistką. Magiczny może być moment, jak zmysłowy, romantyczny pocałunek. Magiczny może być wieczór, jak wieczór wigilijny. Magiczne może być miejsce, które tworzą magiczni ludzie.
Za górami, za lasami, w miejscu, gdzie, jak głosi stara legenda, sam diabeł wsypywał kiedyś przez komin do domu Karola Goduli złote talary, a hutnicze kominy buchały żywym ogniem, działa Gildia Magów, znana również pod nazwą Telewizja Sfera. To tutaj słońce nigdy nie zachodzi, a doba w tajemniczy sposób wydłuża się o kilka godzin. Co kryje się pod nośnymi sloganami magia ekranu, kreowanie rzeczywistości czy prawda czasu? Czy to tylko słowa? A może magiczne formułki, które wypowiadane przez odpowiednie osoby zamieniają się w czary? Przekonajcie się na własne oczy.
Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam w mój magiczny świat. Na początek proszę wyłączyć telefony komórkowe. Dzięki temu będzie nam się dużo lepiej czarowało. Mam nadzieję, że zadania, które przed Wami zostaną postawione, nie okażą się zbyt trudne, że im podołacie. Nie traćmy zatem czasu i rozpoczynajmy. Ponieważ pani Kasia odrobinę podpadła już na początku naszego spotkania, jako pierwszą zaproszę ją do odpowiedzi. Spróbujemy na początek wykonać coś bardzo prostego. Jeden z podstawowych efektów magicznych, efekt manipulacyjny, nazywany szprudlem. Należy uchwycić talię kart prawą dłonią i przerzucić karty do dłoni lewej.
O, proste.
Na pewno spróbujemy to zrobić nie do dłoni, tylko do magicznego cylindra.
Tak.
Proszę, proszę się postarać.
Mhm.
Ściskamy i przerzucamy.
No nie najgorzej, nie najgorzej.
No, przyznam się, że, że powinny wpaść karty wszystkie i powinno to być o wiele bardziej płynne.
Mhm.
Ale postaram się dać Pani jeszcze jedną szansę. Spróbujemy wykonać inny efekt magiczny. Zobaczymy, czy poradzi sobie Pani z tym efektem, dobrze?
Dobra.
Tak.
I w magiczny, jednocześnie bardzo błyskawiczny sposób, mam nadzieję, że nam to wyjdzie, nie jest to rzecz prosta, zawiązać należy na tym sznurze węzeł. W tej sytuacji muszę powiedzieć, że niestety, ale pani oblała. Zatem, zatem ja wiem, że pani się starała, dlatego zapraszam panią na egzamin komisyjny.
Ale jak to? Ale ja się starałam.
Komisja będzie bardzo liczna, spotykamy się siódmego grudnia i to nie ja będę oceniał, tylko komisja, czy poczyniła pani jakieś postępy.
No dobrze, a to w takim razie muszę robić te sztuczki, czy mo- mogę się nauczyć?
Nie, może pani wybrać dowolne dwie inne, dwa inne efekty magiczne, dzięki którym, no, mam nadzieję, że zaliczy pani nasz kurs czarowania.
To ja się przygotuję z różdżkiem.
Zapraszam teraz pana Łukasza. Mam nadzieję, że panu przynajmniej pójdzie odrobinę lepiej.
No postawić się. Tak?
Tak jest, czeka na pana talia kart. Pana zadaniem jest sprawienie, aby ta talia w magiczny i niewyjaśniony sposób zniknęła. Proszę wpierw zastanowić się, jak wykonać ten efekt, aby przynajmniej panu się to udało.
Hmm. Żeby zniknęła, tak? No. Hmm. To ja może wyciągnę tą talię całą, nie? Pokażę, że tutaj nic nie ma. Yy, może z powrotem ją włożę. Czary mary.
Myślę, że to wystarczy, aby zaliczył pan nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. To dla pani, ponieważ zajmuje się pani pozyskiwaniem środków finansowych na działalność telewizji Sfera. Ważne, ważne, aby pieniądze panią lubiły. Proszę udowodnić, że tak jest faktycznie.
To znaczy ja teraz pokażę, że mam władzę nad pieniędzmi.
A my, korzystając z okazji, przedstawimy wszystkich członków Gildii Magów. Arkadiusz Grzywaczewski. Zeus przy nim to mało znacząca postać. Jak nikt potrafi rzucać gromy. Wtedy wstrząsy są odczuwalne w Rudzie Śląskiej, Bytomiu, Radzionkowie, a od niedawna także w Pyskowicach. Jeżeli trzeba, cofa się w czasie. Z zasady nie ingeruje czarami w rozgrywki sportowe, bo wierzy, że nawet bez tego gwiazda Ruda Śląska zostanie kiedyś mistrzem Polski. Izabela Piotrowska-Grosse. Podpora sferowej Gildii Magów. Dla niej grafik to rzecz święta, a nowe wyzwania traktuje jako szansę na jeszcze lepsze jutro. Najważniejsze czary zapisuje na małych żółtych karteczkach. Podobno właśnie pracuje nad zaklęciem, które pozwoli przesunąć rzekę Kłodnicę bardziej na wschód. Marek Beldzik. Jak na kierownika studia czarów przystało, sprawuje pieczę nad magicznymi księgami, podręcznymi różdżkami oraz terminalem do teleportacji. Prywatnie lubi przebywać w dwóch miejscach jednocześnie i ma słabość do włoskiej kuchni. Izabela Adamczyk. Perfekcjonistka w każdym calu. Zawstydziła już nie jeden kalkulator, a liczydła z zasady chowają się przed nią po kątach. Jako kadrowa całego magicznego przedsięwzięcia ma na wszystko oko. Lubi korzystać ze szklanej kuli. Ilona Langner. Piękna, zawsze uśmiechnięta i przez to szalenie niebezpieczna. Od poniedziałku do piątku jej czar działa ze zdwojoną siłą na wszystkich śmiertelników płci męskiej, którzy odwiedzają naszą redakcję. Na Olimpie mówią, że urody zazdrości jej sama Afrodyta. Karolina Markowska. Niektórzy żartują, że diabeł przed nią ucieka, a mroźna pani Zima to jedna z jej najlepszych przyjaciółek. Cięte pióro, milion pomysłów na minutę, prawdziwy wulkan energii. Na całe szczęście wybucha jedynie od święta. Na wakacje fruwa w górę. Anita Kwiecień. Ulubiony miesiąc? Kwiecień. Wtedy z łatwością potrafi wyczarować coś z niczego. Z łatwością robi kilka rzeczy jednocześnie, ale nadal doskonali swój magiczny warsztat. Chociaż jest blondynką, niejedną brunetkę wprawiła już w kompleksy. I to bez posiłkowania się magią. Arkadiusz Wieczorek. Mag celebryta. Kocha kamery, a one odwdzięczają mu się tym samym. Dzięki jego czarom każda impreza to wydarzenie roku, a śląskie granie porusza tłumy. Obecnie najczęściej można go spotkać w Pyskowicach oraz Pilchowicach. Obiecuję, że kiedyś do Toszka przeniesie katowicki spodek. Bożena Langner. Do perfekcji opanowała tajniki teleportacji i wydłużania doby o kilka długich godzin. Pod służbowym biurkiem chowa cały stos butów. Podobno kilka par z nich to popularne siedmiomilówki. Dzisiaj była już w Radzionkowie, Bytomiu, Bydgoszczy i Gdańsku. Za kilka minut wylatuje, przepraszam, wychodzi do Wrocławia.
Tadeusz Danisz. Wielki mag Szydeusz to postać nietuzinkowa. Sportowy omnibus. Od dziecka marzył o powołaniu do piłkarskiej reprezentacji Polski. Ostatecznie nie zdobył uznania w oczach trenera Nawałki, więc złapał za mikrofon. Potrafi zmieniać wyniki meczów. Właśnie zbiera ostatnie zamówienia. Dawid Ruda. Największy śpioch w całej gildzie magów. Balans w kamerze ustawia lotem błyskawicy. W takim też tempie pokonuje codziennie i to pieszo dystans z Rudy Śląskiej do Poznania. Po ostatniej jego eskapadzie do Wielkopolski zaginął jeden z poznańskich koziołków. Zdaniem Dawida wyjechał do Pacanowa. Tej wersji się trzymajmy. Rafał Szlaga. Wieść gminna niesie, że cuda załatwia od ręki. Kocha hokej w wydaniu N H L. I przez to w weekendy nie śpi po nocach. Codziennie wypija hektolitry zimnej kawy. Siostra kiedyś nazwała go ptysiem, więc od kilku lat pracuje nad zaklęciem, które pozwoli zahamować efekt jojo. Bartosz Lipiński. Przedstawiciel pradawnego rodu halembskich magów. Demon szybkości, fan czarodziejskiego hip-hopu, smakosz angielskiej herbaty. Kiedy w jego ręce trafia kamera, świat na chwilę wstrzymuje oddech, a każde ujęcie to prawdziwa magia. Wojciech Działach. Najbardziej wysportowany mag w całej sferze. W weekendy czaruje kibiców swoją grą na futsalowych parkietach, a w poniedziałki, środy i czwartki poznaje tajniki pracy maga operatora. Tomasz Tomczyk. Od rana do wieczora studiuje Wielką Księgę Czarów. Dzięki temu, stojąc za kamerą, czuje się jak ryba w wodzie. Marzy o wysokiej wygranej w magiolotku i założeniu własnej wytwórni płytowej. Marta Czulak-Skutela. W dzieciństwie marzyła o tym, aby zostać czarodziejką z księżyca, ale ostatecznie dała się porwać magii szklanego ekranu. Do perfekcji opanowała magiczną sztukę przepowiadania pogody. Właśnie ćwiczy nad czarem, który ma nam zapewnić białe święta. Trzymamy kciuki. Róża Żydek. Człowiek, który stwierdził, że każda róża ma kolce, nie znał naszej róży. Kobieta anioł, czarodziejka o sercu pełnym dobroci i miłości. Do perfekcji posiadła tajemniczą wiedzę mnożenia pieniędzy. Dlatego jest dla nas tak cenna. Julita Malinowska. Wystrzałowa pod każdym względem. A wszystko przez to, że jej ulubionym owocem jest granat. Czary dla niej to chleb powszedni. Swój urok potrafi rzucić na każdego kontrahenta. Strzeżcie się, panowie, abyście nie zostali wpuszczeni w słodkie maliny. Łukasz Łuszczek. Szybki i zwinny. Bywa na boisku. W pracy arcymaga najbardziej ceni sobie spokój i opanowanie. Najnowsze technologie nie mają przed nim żadnych tajemnic, a firmowe komputery stoją przed nim na baczność. Jedyny człowiek na ziemi, który wie, gdzie kończy się internet. Roland Mazur, mag o specyficznym poczuciu humoru i zapalony kibic królewskich z Madrytu. Od kilku lat pracuje nad zaklęciem, które pozwoli w końcu wygrać Realowi Ligę Mistrzów. Hala Madrid!
Szymon Grzymek. Najnowszy nabytek naszej magicznej rodziny. Emisariusz z krwi i kości, obdarzony nadludzką siłą. Razem z Rolandem tworzy zabójczy duet. Kiedy lecą na miotłach do pobliskiego sklepu po prowiant, lepiej zejść im z drogi. Natalia Jonderko, czarodziejka z duszą renesansowego artysty. Cuda, które wychodzą spod jej ręki, można codziennie podziwiać w telewizji Sfera. Pomimo tego, że słodzi herbatę brązowym cukrem, da się lubić. A na deser Katarzyna Łuczyńska. To przez nią w Paryżu zniknęła kiedyś wieża Eiffla. Czarująca zawsze i wszędzie. Niestety z różnym skutkiem. Na całe szczęście także w magii trening czyni mistrza, więc nie wszystko jeszcze stracone.
No tak, proszę Państwa, słowo się rzekło, pora na poprawkę. Dlatego zapraszam panią Kasię. Scena należy do pani i tak jak było ustalone, pani prezentuje efekt magiczny i oceniam go nie ja, tylko państwo. Proszę patrzeć uważnie. Mam nadzieję, że tym razem pani Kasi uda się poprawkę, co prawda, ale jednak zaliczyć. Scena należy dla pani. Dziękuję bardzo. Ja nie wiem, czy dobrze słyszałem, czy państwo ocenili pozytywnie tą poprawkę, poprawkowy egzamin? Na pewno, na sto procent. Super, ja widzę, że państwo się rozkręcają, to może tak sprawdźmy do trzech razy sztuka. Znakomicie, czyli, czyli zaliczone. Gratuluję. No i oczywiście życzę dalszych sukcesów w zdobywaniu wiedzy magicznej.